Halo, halo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po długiej przerwie, ale na szczęście już jesteśmy z tym spotkaniem. No i aktualnie Mono na naszych ekranach, który skanuje, a o tym, co się działo przed, będziemy mieli jeszcze, mam nadzieję, chwileczkę czasu, żeby troszeczkę o tym porozmawiać, troszeczkę o tym poopowiadać. W tym momencie widzimy, że Izako Boars prowadzi wynikiem 3-0, więc no, całkiem przyzwoity rezultat, patrząc przez pryzmat tego, że no jednak z trenerem i z białym. Widzimy, że tutaj można by powiedzieć, te dwa młode talenty dzisiaj nieobecne, te, które bądź co bądź bardzo często decydowały o dobrej dyspozycji Dzików Izaka, chociaż teraz stał kapitalnie, ale snax z odpowiedzią i już bombsite dolny przejmowany przez dwójkę pozostałych graczy Anonymo na dużych drzwiach. Jeszcze tutaj jest biały, ale myli się w takim momencie walka z byłym kolegą z drużyny. Niestety, górą w tym momencie dla Janusza. Stomp będzie chciał zachodzić od rampy, ale czeka oczywiście jeszcze na Mono, bo widzimy, Stomp jest bardzo mocno obity. Tylko że teraz dużo lepiej ta sytuacja wygląda dla zawodników Anonymo Esports. Tam był nadzieją jeszcze biały, chociaż nie skreślajmy antyterrorystów w tej sytuacji, tylko że kapitalnie snax eliminuje Mono i zostaje tylko i wyłącznie Stomp, który no właśnie już w tej układają się tabele dla obydwu formacji. Izako Boars ostatnie, przedostatnie Anonymo. Jeżeli Anonymo jeszcze chce myśleć o tym, żeby powalczyć o Proligę w tym sezonie esea Premier, no to bezwarunkowo. Wszystkie spotkania trzeba zwyciężyć. Chociaż tu Hyper z jednym fragiem, tylko Mynio bardzo szybko odpowiedział. Widzimy, jak dynamicznie terroryści znaleźli się na dolnym bombsite i w tym momencie jest tutaj jeszcze schowany Tao, dobrze dorzucony flash, ale autoreżyser postanowił nam zmienić na Stompa, jakby coś czuł, że za chwileczkę tutaj właśnie od tego snajpera będzie wiele zależało. Tutaj pięknie biały schowany za drugą wentylacją, biały po raz kolejny! Miała być tutaj rotacja. Widzimy, że to była przygotowana zagrywka, bo snax... Zobaczmy, Stomp z otwierającym fragiem, ale jak szybko Innocent tutaj znalazł się na plecach. Widzimy, że totalnie rozbita defensywa w tym momencie w rundzie numer 11. Jeszcze tutaj próbuje Hyper, ale Innocent wskoczył już na takie odpowiednie dla siebie tory. Jeszcze Mynio z wielką, z wielką łatwością. Zdobywane są te rundy, kiedy terroryści dopadli się do pełnego wyposażenia. No bo jeżeli mielibyśmy tutaj też tak spojrzeć przychylnym okiem, to jednak nawet nie ma takiej jakiejś zaciętej walki, nie ma takiej sytuacji, że zostaje zawodnicy Anonymo Esports wyczekują, jakby teraz chcieli poczekać na to, co się wydarzy, ale biały, pomimo iż dobrze dorzucony ten Mołotow, zdołał zdobyć bardzo ważną eliminację i dzięki temu teraz ta defensywa układa się kapitalnie pod dyktando Izako Boars. Jeszcze ten nade bardzo nieprzyjemny, K 36 punktów zdrowia, snax 45. I my czekamy na dalszy rozwój wydarzeń, moi drodzy.
Oczywiście keii i snax jeszcze są w stanie taką rundę ugrać. Tylko że no będzie o to piekielnie trudno. Bo bardzo dobrze ustawieni na górnym bombsite przede wszystkim są antyterroryści. To jest to, o czym wspominałem. Mono wykorzystuje przewagę pozycji i w tym momencie zostaje tylko i wyłącznie keii, który zastanawia się, w jaki sposób skutecznie zaatakować, ale za chwileczkę stomp będzie miał okazję do tego, żeby eliminację zdobyć i tą szansę wykorzystuje. Ostatnia runda, moi drodzy, tej pierwszej połówki. Dość błyskawicznie sobie tutaj przebrnęliśmy, pomimo tych początkowych problemów technicznych, ale teraz dość błyskawicznie zawodnicy Izako Boars radzą sobie ze swoimi rywalami. Kylar za wentylacją cały czas schowany, ale my już tutaj jesteśmy w okolicach rampy. Tylko że no, w okolicach rampy absolutnie nic się nie wydarzy. A tutaj kylar kapitalnie. Z tego AK-47 pestka prosto w głowę, tylko że bardzo mądrze stomp. Rotuje w okolice bombsite'u dolnego, musi pilnować tego, co będzie działo się na akwarium, a tutaj Hyper schowany i łapie zawodnika, który miał bombę na plecach. Oj, niedobrze się to układa dla mnie i dla Snaxa. Chociaż mynio z fragiem, ale jest Tao, który odpowiada. No i snax w sytuacji 3 na 1. Snax ze snajperką, na pewno cały czas muszą mieć się na baczności antyterroryści. Tylko że Janusz dopiero w tym momencie w okolicach wentylacji i łapie on Mono, który notabene był bardzo mocno obity. Ale już wiedzą antyterroryści, jak muszą się w tym momencie ustawić. Ogień krzyżowy. No i snax czyżby miał przejąć tą bombę bez większych problemów? Na to w tym momencie się zanosi. Otwiera sobie małe drzwi, jeszcze tutaj sprawdzam ninja tym granatem zapalającym. No ale stomp też mądrze. Na akwarium wcelowany w te mniejsze drzwi. Ale zobaczmy, co w tym momencie robi snax. On rotuje na bombsite górny i za chwileczkę bombę podłoży. Nie wiem, skąd miał tę informację, że dwójka antyterrorystów ustawiona była na bombsite dolnym. Ale przeczytał ich w tym momencie kapitalnie. Stomp od gniazda, ale tutaj już snax z kapitalnym strzałem. Tao wyeliminowany, no i snax kontra stomp. Snajper kontra snajper. Zobaczmy, jak ta sytuacja się rozwinie. Stomp będzie broił tutaj bombę, to jest tylko fake. No i świetnie, przechodzi. Śmiało powiedzieć, że jeden z zawodników, który często jest w stanie przesądzić samotnie o przebiegu poszczególnej rundy. I proszę bardzo, keii przywołany do tablicy i w tym momencie Tao wyeliminowany. Jeszcze snax bardzo dobrze wcelowany w kurnik. Jeżeli to będzie wychylenie bez niczego, to tak jest. Hyper musiał tutaj skapitulować.
Dopiero Mono próbuje, bomba na ziemi, ale teraz ta defensywa ustawiona jest tak szczelnie, że ten wynik u tego zawodnika się zmieni. Będziemy go na pewno tutaj obserwowali, ale stomp, pomimo tego, iż snax nie był wcelowany, widzimy, jak kapitalnie przeciągnął teraz tą snajperkę. No i znowu Izako Boars wygrywa rundę pistoletową. Robią sobie fajnie ten wynik 3-0. No a kiedy Anonymo Esports dopada się do pełnego wyposażenia, kiedy keii zaczyna sobie robić absolutnie co mu się tylko podoba na outside, to terroryści nie są w stanie się przeciwstawić. Jeszcze mynio zauważył, oczywiście, że zauważył Hypera. No z taką swobodą po stronie broniącej to Anonymo Esports w tym momencie, jeżeli zdobyła dobrą zaliczkę po stronie atakującej, to w defensywie będą naprawdę skuteczni. Tu już nie chodzi o sam fakt, okej, można by tu wracać do meczu ze Sprout, ale każdemu błędy się przytrafiają. Tylko w tym momencie to jest dla nas dowód, że jednak ta defensywa na Nuke'u jest całkiem przyzwoicie przygotowana. Tutaj jeszcze autoreżyser postanowił się troszeczkę popastwić nad zawodnikiem Izako Boars. Mynio na naszych ekranach, stomp Biały oraz Mono. Czy oni są w stanie odwrócić, losy tejże rundy? Byłaby to by na pewno niesamowita historia, tylko teraz nie trafia snajper ekipy Anonymo Esports, Biały oraz Mono. Już w okolicach akwarium. No i Biały, ależ pestka! Mynio musiał się nieźle zdziwić. Prawdopodobnie był wcelowany w duże drzwi i zobaczmy. Tylko jeszcze na catwalku jest jeden z antyterrorystów. Kylar od rampy za chwileczkę dołączy do swojego kolegi. No i już na dosie przechodzi zawodnik Anonymo Esports. To wszystko trwa zbyt długo, ten atak trwa zbyt długo i nie udaje się go jak na razie skutecznie przeprowadzić. 24 sekundy do końca. No i najlepszą decyzją byłoby właśnie teraz rotowanie na bombsite górny, tylko że złapany biały. Aj no.
O matko bosko, prawie się nie zabiłem śliną. Sports przegrywała właśnie takim podobnym rezultatem po przegranych pistolach. To potem z tym pełnym wyposażeniem byli w stanie kapitalnie odpowiedzieć, jak teraz. Świetnie fraguje biały, jest jeszcze Stomp, który zobaczmy, ależ zmieścił tą pestkę. Już myślałem, że wyeliminuje on swojego kolegę z drużyny, ale ten jednak świetnie, w rewelacyjnym stylu, bardzo ważny frag i w tym momencie muszą mieć się na baczności antyterroryści, bo bomba pod bombsite'em B. I tam prawdopodobnie za chwileczkę rozpoczną swój atak zawodnicy Izako Boars. Hyper jeszcze pilnuje tutaj dolnego trupa, czy nie ma czasem jakiegoś skrótu od antyterrorystów. Biały przykuwa uwagę swoich rywali do siebie, no i bardzo dobrze, bo on ma tylko 9 punktów zdrowia. Dorzuca teraz masę tych granatów błyskowych, dorzucony smoke na odcięcie i bombsite B jest całkowicie odpuszczony. To wymusiło rotację zawodnika z bombsite'u w okolice mida. Snax oczywiście fraga zdobywa. No ale teraz Kylar, czy on będzie w stanie sam podchodzić i tym samym też powalczyć z dobrze jak na razie ustawionymi terrorystami. Tutaj Stomp będzie bardzo ważnym elementem całej tej defensywy, bo dwójkowo prawdopodobnie, a jednak nie, tylko i wyłącznie Kylar będzie zmierzał w kierunku snajpera. Timing będzie tutaj decydował bardzo mocno o tym, czy Anonymo Esports odbije ten bombsite, chociaż czasu coraz mniej i chyba o odbijaniu mowy być nie może. Tutaj chcą uszczuplić ekwipunek swojego rywala. Zobaczmy, dobrze dorzucony teraz ten granat zapalający, ale spokojnie, chowając się właśnie w tym miejscu, wszyscy zawodnicy Izako Boars przeżyją. Tylko pytanie. Teraz terroryści. Pierwsze tempo, ale to jest pożywka dla Snaxa, bo on z tej snajperki się rozpędza, chociaż ten drugi strzał niecelny. Tylko trzeci raz już nie mógł się Janusz pomylić. No i widzimy, że świetnie teraz te granaty błyskowe absolutnie całkowicie odcinają wizję tego, co dzieje się na mapie zawodnikom. Izako Boars to był właśnie pod bombsite'em B. Ale patrząc przez pryzmat tego, co dzieje się na minimapie, to widzimy, że jednak przejęcie długiej. Taki jest plan na rundę numer 8. No a Snax po tym flashu za chwileczkę będzie wychylał i będzie miał okazję, żeby znowu z tej snajperki pofragować, tylko że Stomp bardzo ładnie wcelowany zdołał uciec przed tym granatem błyskowym, wychylił i wyeliminował. Jak na razie dobrze grającego Snaxa. Tutaj bardzo dużo się dzieje, ale też kapitalnie Tao jeszcze wypatrzył gdzieś tam Keja, przeskanował tego smoka. Mieli świadomość, gdzie znajdują się antyterroryści. No i proszę bardzo. Jednak zawodnicy Izako Boars jeszcze nie składają broni i też pokazują, że potrafią skutecznie zagrać w ataku bez żadnej straty.
No i teraz Hyper, pomimo tego, że zdradził swoją pozycję, to i tak. Proszę bardzo, dał radę wyeliminować Mynia. Co tu się dzieje? Fragi wpadają na konto zarówno jednych, jak i drugich. Kej wychyla po tym granacie błyskowym. Czy widział właśnie, że na aucie znajduje się jeszcze Mono? Ale on jakby skoncentrował się na zawodniku, który w bombsite cały czas jest, Tao w plecy nie trafia. Ależ Kej teraz odpalił. Już hat-trick na koncie tego gracza. No istna maszyna w tym momencie do zdobywania eliminacji. No a powolutku wracają do tego spotkania. Ale teraz tutaj pomysł na atak długą był całkiem dobry. Ale widzimy, jak świetnie rozczytali to zawodnicy Anonymo Esports. Czwórką graczy podejść w takim momencie, dorzucić te granaty na długą, bez większego wysiłku łapią dwie eliminacje. Kapitalna decyzja, naprawdę kapitalna decyzja. Taką grę bardzo miło się ogląda. Na spokojnie wyczekują swojego przeciwnika, dwójkowo ustawieni pod długą. Gracze Izako Boars, Runboost jeszcze na szorcie, ale tutaj w bombsite głęboko schowany stomp ze scoutem, który właśnie tej pozycji pilnuje. No i czekamy tak naprawdę na pierwsze fragi, bo już do zakończenia tej rundy pozostało tylko i wyłącznie 50 sekund, a i eliminacji i ostatecznej decyzji, gdzie będzie atak, jeszcze nie ma. Chociaż już widzimy, że tutaj za chwileczkę Hyper oraz Mono będą mieli ręce pełne roboty. Ta luka w tym smoku jest świetnie wykorzystana przez Mono. Kapitalnie, fenomenalnie. Jeszcze jeden smoke dorzucony. No i w tym momencie mid przejęty. Za chwileczkę Hyper będzie musiał stanąć na wysokości zadania. Będzie musiał tam troszeczkę pofragować, bo już ruszają pod jego pozycję rywala, ale Mono z jednym. Już w sumie z drugą eliminacją nie był w stanie teraz jeszcze wyeliminować kolejnego ze swoich rywali. I w tym momencie bombsite B jest przejęty, czyli teoretycznie ten bombsite, który jest trudniejszy do odbijania. Pytanie, jaka decyzja ze strony antyterrorystów? Panowie, czy zachowujemy ten ekwipunek na kolejną rundę i staramy się przeciwstawić? Może właśnie gdzieś jakaś agresja, skrócenie którejś z pozycji to będzie klucz do sukcesu. Czy jeszcze próbujemy? Widzimy, że chęci są. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Pochowani w bombsite terroryści, ale strzelecko jak fenomenalnie biało oraz Tao. Stomp bierze się za rozbrajanie. Czy tego czasu starczy? Niestety nie. Na razie masa skanów i znowu 58 sekund na zegarze i jeszcze brak eliminacji. Ale za chwileczkę to może się zmienić, bo tutaj już namierzony Tao. Szkoda, że nie poszedł do końca, bo jednak troszeczkę późno zaczął strzelać.
Do niego Innocent, biały na gęsi schowany, teraz podchodzi na worki i zobaczmy, jak ładnie przyciąga to full auto. Dwa fragi zdobyte, ale znowu snax z tej AWP. Oj, będzie się śnił białemu po tym spotkaniu snax na pewno. Bo to nie pierwszy raz, kiedy on z tej AWP tą eliminację zdobywa, ależ błąd od Stompa, kylar. No, chciałoby się powiedzieć, że z dziecinną łatwością tą eliminację zdobywa, ale jest jeszcze toao na blisko, toao z jednym. Tutaj kylar chciał podkładać tą bombę na raz, ale jednak świetnie przyciągnięte full auto teraz od toao i toao. Dobrą decyzją dla Anonymo Esports jest jednak atakowanie pod ten bombsite B, no bo wiedzą, że tam po prostu ta defensywa nie funkcjonuje i teraz widzimy, co się dzieje. Snax z AWP łapie Hypera i jeszcze biały, który był poobijany na tych skrzynkach we własnym respie, zostaje wyeliminowany. Mono, jakież problemy! Jakież tarapaty, tutaj nic więcej nie trzeba mówić, po prostu widzieliśmy tą niemoc. Mynio z dziecinną łatwością wyeliminowany stomp. Tutaj zobaczmy, kylar jeszcze z fragiem, za chwileczkę wychyli przez tego smoka, tutaj jest Mono, Mono z jednym, Mono z drugim, no w końcu Mono, teraz jak nieszczęśliwie ten timing. Ale biały jeszcze zdobywa fraga na długiej. Tam jakaś dziwna walka i muszą przyspieszyć antyterroryści, oczywiście. Bomba tyka coraz szybciej, teraz tak, snajperka na oknie i za skrzynkami schowany jest keii, ale toao teraz bierze się do roboty i biały kapitalnie fenomen. Zobacz, ekspresowo przejęta długa, ale na razie też bez eliminacji po stronie zarówno jednych, jak i drugich. Cały czas gdzieś tutaj za tym smokiem czai się keii i toao się może tego nie spodziewać. Spodziewał się, ale keii świetnie, rewelacyjnie, po raz kolejny keii. 32 punkty zdrowia, dopiero teraz stomp był w stanie odpowiedzieć. Zobaczmy, co tutaj się dzieje na bombsite A, który jest praktycznie już całkowicie przejęty przez terrorystów. Innocent łapie Mono, zostaje tylko i wyłącznie Hyper, który ma tą AWP. Ale to jest sytuacja 1 na 3, no i zobaczymy. Skupmy się, bo może jeszcze Hyper będzie tutaj w stanie wygrać w tej jakże beznadziejnej sytuacji. Dorzucony nade, no ale tutaj gdyby jeszcze któryś z rywali był mocno pobijany, to tak, można byłoby tutaj upatrywać swoje szanse, że tą eliminację uda się zdobyć. Hyper z tą AWP szuka, skanuje, sprawdza, ale niestety nie wie, gdzie znajdują się rywale. Za chwileczkę w bardzo niedobrym położeniu.